Marek Durmała, dzień dobry, zapraszam na program Nie Tak. Polityka nie ma wakacji, dlatego w studiu gościmy Wojciecha Piechę, byłego senatora Prawa i Sprawiedliwości. Kłaniam się, witam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Tytułem wstępu, panie senatorze, to będzie chyba bardzo gorące polityczne lato.
No tak, no ale lato ma to do siebie, że jest sezon ogórkowy i od polityki powinniśmy to, troszeczkę odetchnąć.
Panu nie damy odetchnąć, na początek szybkie nie tak, a zatem dwie opcje do wyboru i krótka odpowiedź. Czy podważanie wyniki, wyników wyborów, pana zdaniem, to jest psucie demokracji?
Tak.
Czy Roman Giertych oszalał, jak mówią niektórzy parlamentarzyści?
Jak mówią niektórzy parlamentarzyści, to tak.
Wiatraki pięćset metrów od domu. Pana zdaniem Polacy to zaakceptują?
Raczej nie.
Czy Polskę zalewa w tej chwili nielegalna imigracja? I mam tutaj na myśli zachodnią granicę Polski, granicę z Niemcami.
Jest to problem. Czy zalewa? No, to statystyka pokaże.
Czyli być może za dużo powiedziane, albo w sam raz. Czy Zielony Ład przypomni nam jeszcze o sobie?
Na pewno tak. Unia Europejska będzie w dalszym ciągu prowadziła tą agendę.
Już za moment zapraszam na dogrywkę. Warto zostać z nami. Przypomnę, gościem programu Nie Tak w telewizji T V T Wojciech Piecha, były senator Prawa i Sprawiedliwości. Panie senatorze, zacznijmy w takim razie od liczenia głosów w wyborach prezydenckich. To liczenie pana zdaniem powinno przebiegać od nowa, jak twierdzi mm, część polityków Platformy Obywatelskiej. Jedni bardziej radykalnie mówią na ten temat, że trzeba przeliczyć w każdej komisji, inni są bardziej zachowawczy i mówią, że trzeba tutaj jakąś próbę komisji wybrać, tak żeby mieć jakiś szacunek, żeby poznać skalę nieprawidłowości. Czy może należy z aprobatą podejść do tych wyników, bo historia polskiej demokracji takiego przypadku nie zna.
No, wybory, wybory, już jesteśmy po wyborach. pierwszego czerwca wybraliśmy prezydenta. drugiego czerwca rano okazało się, że tym, który wygrał wybory prezydenckie, jest Karol Nawrocki. Należy to uszanować, należy to uszanować. dwieście tysięcy osób, które pracowały w komisjach obwodowych, wykonały swoją pracę bardzo dobrze, moim zdaniem. No, są przypadki, bo to jest trzydzieści dwa tysiące komisji. Jakieś tam niedociągnięcia, jakieś tam wpadki były, ale to na bardzo niewielką skalę. No, ten temat, który jest w tej chwili tak po, ciągle podnoszony, no nie ma racji bytu. Moim zdaniem uważam, że, że to jest pokłosie tego, że Rafał Trzaskowski nie wygrał wyborów.
Czy taka niebezpieczna zabawa będzie nam towarzyszyła, skoro mówiliśmy o tych wakacjach, które się rozpoczęły do ósmego sierpnia, czyli do dnia zaprzysiężenia? No bo tak, środowisko Prawa i Sprawiedliwości nawołuje Polaków do tego, żeby byli w tym ważnym dniu dla nowego prezydenta Polski, żeby się przypadkiem nic dziwnego nie wydarzyło. Z drugiej strony premier Donald Tusk mówi, szanujemy te wyniki wyborów, szanujemy decyzję Sądu Najwyższego, ale są takie postaci jak Roman Giertych, które nawołują dalej do tego, że to powinno być przeliczone.
Moim zdaniem szóstego sierpnia dojdzie do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego przed, zgromadze- przed Zgromadzeniem Narodowym i to będzie koniec, to będzie już ten finał tej rozgrywki politycznej. Nie, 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 no nie wyobrażam sobie, żeby marszałek Szymon Hołownia nie zwołał Zgromadzenia Narodowego i nie zaprzysiągł Karola Nawrockiego. Sam to deklarował. Gdyby się okazało, że coś się w, w trakcie jeszcze tych dwóch miesięcy podziało, no to ja nie wiem, co to jest demokracja. Ja, ja sobie nie wyobrażam, jak te słowa, te słowa już powiedziane nie mogłyby się ziścić.
Polacy też się zastanawiają. Tymczasem minister sprawiedliwości, jednocześnie prokurator generalny Adam Bodnar powołuje specjalny zespół śledczy do spraw zbadania nieprawidłowości przy wyborach. Można odnieść wrażenie, że to jest kolejny epizod tej historii. To nie tylko Roman Giertych, ale już najważniejsza osoba w Polsce, jeżeli chodzi o prokuraturę i sprawiedliwość zarazem.
Adam Bodnar też gra na siebie. No chce powiedzieć, że on jest prawy i sprawiedliwy.
Czy zaczyna się licytować z Romanem Giertychem, bo można odnieść takie wrażenie?
No powolutku tak, powolutku tak. On opiera się na pewnych tam opiniach, opiniach doktorów, którzy śledzili ten, ten przebieg tych wyborów i statystycznie im wychodzi, że w jakichś tam komisjach mogły się zdarzyć nieprawidłowości, ale te nieprawidłowości są na bardzo małą skalę, dziesięć piętnaście tysięcy głosów w jedną lub w drugą stronę, bo to nie jest tak, że tylko na poczet Karola Nawrockiego te głosy były jakby ponadmiarowe, ale też w drugą stronę też to tak samo działało. To były pomyłki, no po prostu były pomyłki.
Są żartownisie nawet w waszym środowisku, którzy mówią, a dobra, to przeliczmy te głosy i się okaże, że Rafał Trzaskowski przegra nie różnicą trzystu sześćdziesięciu tysięcy głosów, tylko miliona trzystu sześćdziesięciu.
Nie, nie, to ci żartownisie nie mają racji. Demokracja jest najważniejsza. Nie możemy pozwolić sobie na precedensy, bo każde następne wybory będą wywoływały takie same, takie same napięcia jak w tej chwili.
Czego w takim razie boi się środowisko e, koalicji rządzącej, ale skupię się znowu na Platformie Obywatelskiej. Boi się oblicza Karola Nawrockiego? Pamiętam odliczanie do końca kadencji Andrzeja Dudy. Ta kadencja jeszcze trwa, ale tego odliczania już nie słychać, bo tam jest obawa, że Karol Nawrocki dużo wyżej postawi poprzeczkę i będzie dużo twardszy, mówiąc krótko.
Na pewno ma troszeczkę inny rys, rys charakteru, ale sprawy polskie, sprawy te, które należy w tej chwili rozwiązać, no nie mogą, nie mogą być zakładnikiem, zakładnikiem wojny polsko y, y, rządu z prezydentem. Mm. Te sprawy, które są dla nas ważne, no muszą być rozstrzygane i, i, i to jest klucz tego, tego zagadnienia.
Panie senatorze, jesteśmy w tym e, gorącym wakacyjnym e, okresie, ale to, na co śląskie, jeżeli chodzi o ustawę, czeka najbardziej, pominę wątek obietnic wyborczych i ustawę o języku śląskim, bo o tym za chwilę, to ustawa o funkcjonowaniu górnictwa. Tak, żeby ten proces transformacji, na który się strona społeczna umówiła z rządem, i to rządem jeszcze Mateusza Morawieckiego, mogła być prowadzona. To znaczy, żeby były godne odprawy dla ludzi, żeby był pomysł na tereny pogórnicze. Ustawy jak nie było, tak nie ma.
Y, no to jest też problem. Niemcy rozpoczęli swoją transformację górnictwa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku i do dwa tysiące osiemnastego roku w sposób taki, powiedzmy, spokojny i zgodnie z harmonogramem wygaszali swoje górnictwo. Nie dlatego, że, że nie było złóż, że, że te kopalnie zostaną i że te kopalnie można potem reaktywować. Nie. Te złoża zostały zczerpane, oni wykorzystali ten węgiel, który był w ich zasobach i spokojnie zamknęli górnictwo. My mamy taką ustawę, no ustawę, no mamy, mamy do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku zapewnione, zapewnione y, finansowanie górnictwa. Co będzie potem, zobaczymy. Moim zdaniem Ministerstwo Górnictwa w Katowicach to jest wielka pomyłka, wielka pomyłka.
A z ust pani ministry, czy pani minister, w zależności od tego, jak pani minister by sobie życzyła, żeby ją przedstawiać, no to jest duża rzecz. Panie senatorze, to jest duża rzecz, bo jesteśmy uszanowani, jesteśmy poważani przez Warszawę, przez rząd Donalda Tuska.
Raczej, raczej to w mniemaniu pani, pre, pani minister tak to, tak to wygląda. Ja uważam, że te y, kluczowe, kluczowe resorty powinny być skupione w jednym miejscu, mhm. nie rozproszone po całym, po całej Polsce. No to jest precedens, nie? Bo, bo Ministerstwo Górnictwa wróciło jakby w latach siedemdziesiątych tu było, ale to wtedy, wtedy to była inna skala. Pracowało w górnictwie ponad czterysta tysięcy górników, a teraz pracuje sześćdziesiąt.
Panie senatorze, w trakcie ośmiu lat y, waszych rządów ja słyszałem, że poruszając pewne tematy, wy wracacie do P R L-u.
Skala jest zdecydowanie inna.
To w takim razie, biorąc pod uwagę te Ministerstwo Przemysłu w Katowicach, to można powiedzieć, że to jest P R L bis.
No chyba tak, chyba tak. No moim zdaniem nie tędy droga. Te górnictwo, górnictwo, no górnictwo, które, które postawiło na nogi mm. polski przemysł, postawiło na nogi polską gospodarkę po drugiej wojnie światowej, Da, od, dało bardzo dużo, bardzo dużo społeczeństwu i społeczeństwo powinno się troszeczkę tam y, zmitygować i pozwolić, ażeby te górnictwo dotrwało do końca, do końca, do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku, jak tu, jak tu, jak to było zapisane w umowie społecznej. Ten węgiel energetyczny będzie jeszcze potrzebny, bo energetyka węglowa jeszcze działa, wytwarza ponad sześćdziesiąt procent energii elektrycznej. W tej chwili wypiera je, je gaz, ale gaz też jest, gaz jest paliwem importowanym, z importu. A miejsca pracy, no cóż, no zastąpimy znowu te sześćdziesiąt tysięcy miejsc pracy tu na Śląsku. W zasadzie część tak, częściowo tak, ale większy, większej, większej masie nie.
A wierzy pan w to, że to będzie dwa tysiące czterdziesty dziewiąty rok? Bo tutaj eksperci mają różne opinie. Nawet środowiska społeczne, czyli przedstawiciele związków zawodowych, jak Dominik Kolorz, mówią, to będzie dużo wcześniej i musimy się z tym pogodzić.
<laughs> No, każda kopalnia ma swoje, swój plan i każda kopalnia ma wyrysowane, ile jeszcze czasu będzie funkcjonowała, bo te złoża są policzalne, te złoża są policzalne w latach, na dekady. Wszyscy wiemy, jaki będzie wielkość wydobycia w danym roku i można to łatwo policzyć. Węgiel energetyczny do czterdziestego dziewiątego. Moim zdaniem Bogdanka powinna, powinna zostać, jeżeli będzie miała złoże i będzie miała, miała jeszcze możliwość, możliwość wydobywania węgla i kopalnię węgla koksującego na pewno tak.
Widzimy na przykład sytuację w Jaworznie. Tam z kolei kopalnia Sobieski, która należy, należy do południowego koncernu energetycznego i deklaracja, że być może żywot tej kopalni, bo, bo są inwestycje, będzie trwała do dwa tysiące sześćdziesiątego trzeciego roku. I widać na konferencji i prezydenta Jaworzna, i marszałka województwa śląskiego. I w tym samym dniu słyszę konferencję ministra finansów, pana Domańskiego, który mówi, musimy przyspieszyć z transformacją. To ja czegoś nie rozumiem.
No, ja też tego nie rozumiem. No, rozbieżne, rozbieżne plany, rozbieżne, rozbieżne y, oczekiwania, ale moim zdaniem, jeżeli tam do dwa tysiące sześćdziesiątego roku są złoża i, i, i można by było je eksploatować w ekonomicznie uzasadniony sposób, no to tak, to powinniśmy się nad tym zastanowić.
A może to, panie, a może to, panie senatorze, jest po prostu polityczne wasze zaklinanie rzeczywistości? Bo ja patrzę na dane Agencji Rozwoju Przemysłu. Z najnowszego raportu wynika, że strata netto sektora górnictwa węglo, węgla kamiennego w pierwszym kwartale tego roku, niech państwo zgadną, miliard sześćset pięćdziesiąt pięć milionów złotych.
Tak, tak.
To ja się zastanawiam, gdzie my będziemy w grudniu, jeżeli się okaże, że nie będzie srogiej zimy.
Ale z drugiej strony, jeżeli poka- Te, te, te informacje, które pan tu przekazał, tą cyfrę, którą pan tu przekazał. Jeżeli pan prześledzi, prześledzi, prześledzi całą historię górnictwa, to, on, to, to są wzloty i upadki, tak? Mhm. Rosną ceny i jak rosną ceny, to wszyscy się spodziewają, że nagle górnictwo będzie wydobywało więcej, tak? Żeby sprzedać, żeby zarobić, bo tak było w dwa tysiące szesnastym czy siedemnastym roku. Gwałtowny wzrost cen, gwałtowny wzrost cen i wtedy, wtedy górnictwo było, było znowu ba-, postrzegane inaczej, ale jeżeli są spadki cen, no to już y, wszyscy mówią, żeby to, żeby to zamknąć.
To idziemy dalej. A propos tego, czy zamknąć, czy nie zamknąć. Mam na myśli granicę zachodnią z Niemcami. Sytuacja jest wbrew regułom e, Schengen. A mianowicie tak, jeżeli my wyjeżdżamy do Niemiec, to widać to na granicach, kontrolowane są, są nawet e, autobusy, które krążą pomiędzy gminami, bo wiemy, że Polacy pracują na przykład w Niemczech, tak? Jest policja, jest halt i y, autokar, autobus jest przeszukiwany. W drugą stronę tak to nie działa. Y, Mieszkańcy tych gmin, który, którzy są przy granicy, widzą coraz więcej obcokrajowców, czarnoskórych, zwykle mężczyzn. Czy reakcja rządu jest odpowiednia pana zdaniem?
Nie jest odpowiednia. Jeżeli oni wprowadzili kontrolę, to nasza odpowiedź powinna być tożsama, a nie, a nie chować głowy w piasek, że nie ma problemu. Ja jest problem.
I, I o tym nawet mówi Roman Giertych w jednym z nocnych wpisów.
Jest to bardzo duży problem.
Dlaczego w takim razie pan minister Siemoniak, szef M S W I A, nie podejmuje takiej decyzji?
Ha. Tego no, trzeba zapytać ministra Siemoniaka, trzeba zapytać tych decydentów w Brukseli, dlaczego Polska nie może adekwatnych, adekwatnych kontroli granic wprowadzić.
Pana zdaniem to właśnie będzie jeden z tych przyczynków do tego, żeby mówić, że to jest gorące lato? To znaczy przypomnijmy sobie o tym, co tak naprawdę znajduje się w pakcie migracyjnym, jeżeli chodzi o zapisy.
To będzie gorące lato, ale moim zdaniem no troszeczkę się to będzie wyciszało. Miejmy nadzieję, że, że ta skala tego problemu, tego, tego wypychania imigrantów z Niemiec do Polski, no, wy, wyhamuje i będziemy mieli skuteczny mechanizm, ażeby to powstrzymać, bo to są młodzi ludzie, ale to są tylko mężczyźni. No to, to jak grupa mężczyzn ma się tu Ma się tu znaleźć, ma się tu odnaleźć, ma tu, ma tu znaleźć swoje miejsce pobytu. Jak to, jak to jest możliwe? No ja, ja sobie tego nie wyobrażam.
To znaczy chyba najgorsze w tym wszystkim, panie senatorze,
Najczęściej, najczęściej to będzie tak, że to będą grupki, które będą terroryzowały wręcz, wręcz mieszkańców miast, bo no tak to, tak to, tak to działa.
ja chciałbym wiedzieć, jaki jest w ogóle mechanizm. Czy są jakiekolwiek procedury? Bo coraz częściej słyszy się, że właśnie te grupy cudzoziemców są podrzucane po prostu przez granicę. Ludzie są wysadzani. Nie ma wtedy po stronie polskiej Straży Granicznej, tylko Niemcy, policjanci z Niemiec ich wysadzają i mówią tutaj poczekajcie, bo tam akurat jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, mm. może ktoś przyjedzie. Relacje ludzi, którzy tam żyją e, na granicy, przy granicy są następujące.
I oni tam wsiadają w autobus, a jadą do Szczecina.
Tak.
No ale to, to, to znaczy, że państwo poległo. Państwo jest z dykty.
No chyba tak, chyba tak. To państwo jest z dykty, no nie, nie, nie potrafimy, nie potrafimy zlokalizować potem tych, którzy przedostają się nasze, na nasz obszar. Nie możemy, nie możemy z tym nic zrobić. No jeżeli się, jeżeli w dokumencie, który ma ten, ten uchodźca, jest tylko podana data pierwszego stycznia bodajże tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, czy jak to tam.
No tak, bo ci ludzie bez paszportów, bez dokumentów.
No, no bez paszportu mają tylko jedną datę urodzenia, nie wiadomo ile mają lat, podają, że są małoletni, podają, że są małoletni, a z, a z, z badań wynika, że mają już dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, tak?
Co gorsza, niektórzy z nich właśnie w związku z tym, że podają, że są niepełnoletni, trafiają na przykład do domu dziecka w Skierniewicach.
No, tak, tak, tak. I to jest, to jest dla nas problem wielki, no, no musimy się z tym zmierzyć. Zobaczymy, czy ten rząd podoła, czy ten rząd podoła, bo na razie zajmujemy się, zajmujemy się wyborami prezydenckimi, nie wiadomo po co, nie wiadomo na co.
No właśnie.
Wybory się odbyły, prezydent został wybrany, powinien być zaprzysiężony i tyle w temacie.
Premier Mateusz Morawiecki, były premier, podpowiada, trzeba by było natychmiast tu i teraz stworzyć resort, który by zajmował się tylko i wyłącznie tematem e, migracji. I jeżeli tam się stwierdzi te przypadki, a da się chociażby to zrobić, bo o tym mówił między innymi marszałek Krzysztof Bosak. Znaczy, jeżeli mamy takiego obcokrajowca i jesteśmy w stanie spojrzeć mu do telefonu, po G P S-ie zlokalizować, gdzie po raz pierwszy w Europie postawił stopę i nikt nam ciemnoty nie będzie wskazywał. Mateusz Morawiecki mówi dalej, resort, określone służby, określone procedury i w siedemdziesiąt dwie godziny, jeżeli się okaże, że to nie w Polsce wylądował, po raz pierwszy wydalenie. Uważa pan, że takie procedury, takie mechanizmy twardo?
Czy to będzie skuteczne, tak? Znaczy to będzie skuteczne, bo to tak, no, no, no to no, zobaczymy, no, no państwo, państwo jeżeli, jeżeli ma być skuteczne, musi mieć odpowiednie, odpowiednie też siły, nie, i środki.
Tak.
To zobaczymy, jakie te środki będą i czy mamy takie możliwości, żeby w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin zweryfikować tego, tego imigranta i odesłać go, i odesłać go poza granicę Polski. Druga sprawa, kwestia demografii. My jesteśmy pod...
Mhm. Wiemy o tym, że przedsiębiorcy potrzebują, tak? Rąk do pracy.
Potrzebują rąk do pracy, ale je, jeżeli przyjeżdżają ludzie, którzy są dedykowani do tej pracy i mają wizy i mają y, możliwość pobytu tu, y, tu w Polsce, to jak najbardziej niech tu są, niech pracują i po y, ukończeniu tej, tej mm. okresu tego, tego wizowego, no, wyjeżdżają sobie spokojnie, mm. spokojnie z naszego kraju.
A jak Europa patrzy na nas pod względem paktu migracyjnego, bo premier Tusk to deklarował, oni pamiętają, żeśmy pomogli milionom realnych uchodźców z Ukrainy.
<laughs> No cóż, Unia Europejska, te kraje bogate, te kraje Francja, Niemcy mają swoje problemy z imigrantami.
Mhm.
Nawet w Holandii.
I chcą, chcą się nimi z nami podzielić?
Nawet w Holandii, w Holandii z, zamykają granice, żeby ci imigranci z Niemiec no nie, nie, nie przeszli do Holandii. No jest to problem wielki, w wielkich miastach przede wszystkim, bo tam się te grupy tworzą, takie grupy, grupy gangi, wręcz gangi, które terroryzują, terroryzują całe, całe osiedla, całe miasta. No to Szwe- przykład Szwecji.
Mhm.
No i te, te kraje, te kraje, jak już mówiłem, Anglia, Holandia, no z tym, z tym problemem się mierzą. I to jest bardzo wielki problem, bo spada nam poziom bezpieczeństwa. To jest naj, najgorsza rzecz, jaka nam może się przytrafić, że nie potrafimy wyjść, kiedy chcemy i przespacerować się, gdzie chcemy.
Już na koniec w takim razie, chociaż trochę czasu od tego minęło, prezes Jarosław Kaczyński zostaje wybrany na prezesa po raz siódmy. Mm. Mówi się o tym, że, że jest najdłużej pełniącym w świecie polityki prezesem. Wcześniej jeszcze oczywiście Porozumienie Centrum. Natomiast to jest pytanie o coś innego. Czy przypadkiem Prawo i Sprawiedliwość, nie patrzę na tą szpicę, ale nie potrzebuje odmłodzenia? Wiemy, że Konfederacja rośnie, głównie dzięki głosom młodych wyborców.
Jarosław Kaczyński został siódmym, siódmy raz prezesem Prawa i Sprawiedliwości. Tego się można było spodziewać, bo konia, który wygrywa, nie zmienia się w trakcie biegu. Ale on już, jakby pan zobaczył, on już swoje kompetencje też oddaje innym. Też oddaje innym. Mamy sporą grupę młodych, młodych, dobrze zapowiadających się polityków, którzy realnie stąpają po ziemi i którzy widzą te problemy, które są w Polsce.
A starszyzna będzie ich słuchała?
I to oni, starszyzna musi się z tym pogodzić. Oni mają już swoje ostatnie pięć minut i mogą tylko doradzać, ale ci młodzi to jest, to jest, to jest już ta, ta elita, która, która będzie przejmowała powolutku władzę i też w Prawie i Sprawiedliwości, bo jak pan za, zauważył, od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, praktycznie od osiemdziesiątego już nazwisko Kaczyńskich się przewijało, tak, w polityce. Oni są ciągle, no ale, mm. ale nie jesteśmy nieśmiertelni. Nie jesteśmy nieśmiertelni.
A zatem w młodości siła i rozwój pod warunkiem, że od czasu do czasu posłucha się tych starszych i mądrzejszych.
Młodości siła.
Wojciech Piecha, <laughs> senator Prawa i Sprawiedliwości, był gościem programu Nie Tak. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję pa- panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia. Polecamy się od poniedziałku do piątku o szesnastej czterdzieści pięć. Wtedy spotykamy się z Państwem premierowo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.